Nigdy nie marzyłam o księciu z bajki, ale go spotkałam.
Co się stało? Co się działo?
Kogoś, przy kim poczuję się szczęśliwa, inteligentnego,
Zdobędziesz go?
obytego w świecie
O, arigatou gozaimasu.
i świetnego tancerza.
I właśnie o te emocje chodzi.
Kogoś o zniewalającym spojrzeniu. Aż tak, kto będzie o mnie walczył. I niczego nie będzie się bał. Nie chciałam, ale go spotkałam.
Nie.
Od razu wiedziałam, że to on. To ich swatał jakiś chyba niewidomy. Ale na drodze do szczęścia stanął pech. Jakiś gigantyczny niefart. Kurwa.
Przed panią przyszłość.
Widzisz?
Boże święty, ty to widzisz i nie grzmisz.
Ale całował jak nikt inny. To nie ma sensu, żeby to nie miało sensu. W życiu nic nie jest takie, jakie się wydaje. Najbardziej przewrotna komedia w tych przewrotnych czasach.
Pech czasem przynosi szczęście.
Naprawdę wierzę w ciebie.
Szczęścia chodzą parami.
Tym się za bardzo nie bawicie, ale jeżeli będzie potrzeba, przylepiasz, przykładasz, włączasz, pum! Zmartwychwstanie.
Wkrótce w kinach.